Bambucho robi czasem bambuchowy za to, że nas bambuchują. Bambuch, bambus, bambata, Afryka, <laughs> muzyka. Mnie to jest fajnie, gdy szanują nas. Po sądzie od Jana Pawła drugiego przyjmują sąd Jana Pawła drugiego, jakby nie, to nie ma prawa przyjmować do świata chrześcijan. Amen, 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 amen. No. Chyba no nie było. Inaczej. Inaczej, ruchy jeszcze przyzwyczajony bez plecaka. Bez plecaka jest inaczej. Spróbuj z plecakiem jednak. Jak spadnie, to spadnie na ten. Musiał się przyzwyczaić do, jak to powiedziałem, na snowboardzie chciałem spróbować. Chcę spróbować w przyszłości z plecakiem, amku. W Irlandii miałem nagranie, bo chyba jeszcze jest na się taki tu śpiwór miałem. Chodziłem jeszcze z namiotem i z materacem i jak takie ruchy delikatne na ulicy, wystarczy na przykład na nartach. To już tylko delikatny ruch, nie? Plecami na przykład delikatny, to już skręca i snowboard na przykład, ziu, delikatny, tylko takie rzucenie już pomaga nam, lżej jest. Ciężko? Nie, bo jest lżej, siła rośnie, kręgosłup ustabilizowany, jak upadnę to puf, na miękki plecak, a nie krz, krz, coś tam coś. Ochrona zawsze lepiej zauważyłem, jak coś, to upaść nie do przodu, tylko z plecakiem na plecach, nie? I do tego też, i do tego też, do tego też polecam mieć dużo jadła, dokładnie. Owoców, makaronek też, pojemniczki jakieś sprytne takie na snowboard, to nie wiem, no jakieś sprytniejsze, żeby nie powypadały zabezpieczone, nie popękały dokładnie. Miłego dnia, dziesięć dobra. I good. No, no to no, to bardziej do przodu. Bardziej do przodu.
No i faktycznie. Przyzwyczajony jestem bardziej z plecakiem. Bez plecaka dziwnie. <laughs> Bez plecaka było mi dziwniej. Świeczę i mi poszło. Nie. Dobra. A to za bez świata to przepraszam. Jakoś się mi stuknęło w pośpiechu, chciałem nagranie, turystyka, rekreację. Zaraz zapalę. Przepraszam, proszę mi nie policzyć mandatu żadnego. Bardzo przepraszam, pouczony. Dzięki. Pozdrawiam.